Że sięgnie po medal na tych mistrzostwach. Pytanie, jakiego koloru. Wszystko to w rękach, w nogach, przede wszystkim w głowie Kamila Stocha. Polak na belce startowej, zapaliło się zielone światło, rusza w dół. Miał ponad 5 punktów przewagi po pierwszej serii. Jest 130 metrów, ponad 130 metrów, a skakał z obniżonego rozbiegu. Kamil Stoch prawdopodobnie mistrzem świata. 130 metrów, popatrzmy na noty, 19, 19,5. Notami z rywalami nie przegra. Kilka razy Kamil już był blisko tego podium na Mistrzostwach Świata. Czwarte, piąte, szóste miejsce indywidualnie. Nigdy jeszcze na podium. To podium już ma, tylko jakiego medalu będzie, jakiego koloru to będzie medal. I czekamy na notę. Czekamy na notę. Jeszcze kilka sekund i eksploduje tutaj cała publiczność. Jest! Jest złoto dla Kamila Stocha! Szósty złoty medal w historii polskich skoków na Mistrzostwach Świata. Wojciech Fortuna na igrzyskach, które też były traktowane jako mistrzostwa. 4 razy Adam Małysz. 2 razy w Predazzo, raz w Lahti, raz w Sapporo. Przed 10 laty jeden ze złotych krążków wywalczył Adam Małysz tu, na normalnej skoczni. A dziś Kamil Stoch sięga po złoty medal Mistrzostw Świata na dużym obiekcie. Co za fantastyczny konkurs reprezentanta Polski. Najlepsza nota także w serii drugiej. Ponad 150 punktów. Zaryzykował obniżenie rozbiegu Łukasz Kruczek. Wiało mocniej w plecy Kamilowi niż rywalom z pierwszej trójki, niż rywalom z pierwszej dziesiątki. Prawie 9 punktów bonifikaty. Obronił prowadzenie. I przyjmuje teraz zasłużone gratulacje. Ależ konkurs! W przerwie między pierwszą a drugą serią Adam Małysz, którego prowadził w stronę Sebastiana Tifferta, Adam Widomski mówił, że jeśli Kamil dziś tego <laughs> nie wygra, no to używając sformułowania parlamentarnego, będzie miał trudną sytuację we wzajemnych relacjach z Adamem, ale szczęśliwie te relacje nie zostaną popsute. Brawa dla Kamila. Brązowy medal dla Andersa Jakobsena. Zatem powtarza swój sukces z 2009 roku, kiedy to w Libercu też wywalczył brązowy medal w konkursie indywidualnym. Peter Prevc, drugi medal na tych mistrzostwach świata. Fantastyczny występ słoweńskiego zawodnika. Świetna forma. Po brązie w konkursie na normalnym obiekcie, tym razem srebro. Goran Janus, no troszkę wydawało się zamyślony, ale szczęśliwy. Dwa medale jego podopiecznego w konkursach, ale dziś gratulacje odbierać będą Łukasz Kruczek i Kamil Stoch.
Kamil Stoch jest szóstym zawodnikiem, który stanął na podium, który stanie na podium Mistrzostw Świata w konkursie skoków narciarskich, szóstym reprezentantem Polski. 6 razy stawał na tym podium Adam Małysz, 4 razy zdobywając medale złote, raz srebrny i raz brązowy. Złoto Wojciecha Fortuny w 72 roku. Wcześniej srebrne i brązowe medale w 38 roku zdobywali Stanisław Maruszak, to był konkurs w Lahti. W 62 roku Antoni Łaciak wywalczył wicemistrzostwo świata podczas czempionatu rozgrywanego w Zakopanem na skoczni normalnej, na skoczni dużej. W 70 roku Stanisław Gąsienica Daniel w Wysokich Tatrach. No a potem tylko Fortuna i Małysz. Kilka razy blisko tego podium był Kamil, ostatnio przed kilku dniami. Podczas konkursu na skoczni normalnej, kiedy to był o krok od podium, o krok od zwycięstwa. Skończyło się na miejscu w pierwszej ósemce. Teraz jednak wytrzymał presję i dziś jest zdecydowanym królem tego konkursu. Wielka radość w polskim obozie, wielka ulga. Presja wreszcie stoczyła się z ramion i Kamila Stocha, i Łukasza Kruczka. Wiele bardzo nieprzyjemnych słów nie szczędzono im na początku sezonu, kiedy to nie spisywał się dobrze Kamil, kiedy Polacy skakali nie za dobrze. No ale wiadomo było, że trzeba poczekać, że trzeba dać im się przyzwyczaić do nowych warunków regulaminowych, do tego, kiedy zmieniono zapisy dotyczące kostiumów. Duże problemy mieli nasi reprezentanci właśnie na początku sezonu z tymi kostiumami. Trochę trwało, zanim optymalną formę uzyskał Kamil Stoch. Dobre występy jeszcze w grudniu w Engelbergu podczas konkursu turnieju czterech skoczni, gdzie dwukrotnie plasował się na miejscu drugim. No i optymalna dyspozycja przyszła na Mistrzostwa Świata, z których Kamil wyjedzie ze złotym medalem. Popatrzmy jeszcze raz na skoki medalistów. Anders Jakobsen, trzeci po pierwszej serii. Bardzo dobry, bardzo długi skok także w serii finałowej. Norweg objął wówczas prowadzenie w konkursie. Wiedział, że w najgorszym przypadku powtórzy swój największy sukces indywidualny z Mistrzostw Świata, czyli stanie na trzecim stopniu podium. I tak się stanie. Brąz dla Andersa Jakobsena. Gratulacje dla tego zawodnika, który w tym sezonie pokazywał się już wyśmienicie. Kapitalnie walczył o zwycięstwo w turnieju czterech skoczni. Ostatecznie uplasował się tam na miejscu drugim, ale było wiadomo, że Jakobsen w tym sezonie to będzie zawodnik niezwykle groźny. Peter Prevc, najlepszy ze słoweńskiej utalentowanej armady zawodników.
Na tych mistrzostwach skacze, jak sam twierdził, z presją, przynajmniej przed konkursem na normalnej skoczni, ale tam wywalczył brąz. Tutaj skacząc z mniejszą presją uplasował się na drugim stopniu podium. Skakał fantastycznie, ale dziś zwycięzcą był Kamil Stoch, który i w pierwszej, i w drugiej serii skoczył zdecydowanie najlepiej, miał przewagę nad rywalami i dzięki temu zdobędzie medal złoty Mistrzostw Świata dziś wieczorem. Ceremonia dekoracji najlepszych zawodników. No i mamy pierwsze złoto na tych mistrzostwach w 16. finale medalowym.
Adam Małysz, herzlichen Glückwunsch. Du hast einen Nachfolger gefunden hier in Kamil Stoch.
Teraz rozmowa z Adamem Małyszem.
Du warst dir sicher, dass er es macht. Warst du dir auch noch sicher, als er oben saß und gesprungen ist?
No, Adam
Ja, das war sehr guter Sprung.
jest ktoś, kto poszedł w twoje ślady.
So, er macht jetzt perfekt das, wo er hat gut gemacht im Training.
Byłeś pewien, że mu się to uda?
Und diese zwei Sprünge war so großer Absprung und er hat so keine Konkurrenz hier.
Oddał kapitalne skoki, zrobił wszystko idealnie, tak jak na treningach. Drugi skok był naprawdę wyśmienity.
Was hat er geändert in seiner Vorbereitung? Weil wir haben Kamil Stoch schon häufig gesehen, dass er gut war im ersten Durchgang, aber nicht so gut war im zweiten.
Nie miał dzisiaj konkurencji.
Was hat er geändert?
Co się zmieniło, jeśli chodzi o jego przygotowania?
Ja, er weiß ganz genau, er muss gute zwei Sprünge im Wettkampf gemacht.
Często widzieliśmy, że nie wytrzymuje psychicznie drugiej serii.
Wann ist jemand so nicht so, wie er will, dann ist sofort schlechter Sprung.
On wiedział doskonale, co ma zrobić. Wiedział, że ma wielką szansę w tych zawodach.
Aber so, ich bin ganz ruhig vor dem großen Chance.
I jeśli wszystko zrobi tak, jak trzeba,
Er ist in guter Form und im Training springt sehr gut in dieser Schanze und jetzt keine Frage.
to będzie dobrze. No, było oczywiście ryzyko, że te skoki nie będą dobre, ale tu skakał genialnie i wszyscy <laughs> się cieszymy z tego mistrzostwa.
Wie wichtig ist das für Polen, dass ihr jetzt wieder einen Weltmeister habt?
Ja, das ist sehr schön und ist auch sehr schön für mich, weil ich bin hier zweimal gewonnen und jetzt die neue Meister hier in Predazzo ist auch Polen.
Jakie to uczucie znowu mieć złoty medal w Polsce? No to jest cudowne uczucie. Wygrałem tutaj przecież dwukrotnie, a teraz Kamil poszedł w moje ślady, a zatem skocznia Predazzo jest szczęśliwa dla polskich
War. Das ist sehr gut und ich glaube auch für Zukunft polnische Springen ist auch so momentan.
Zu deiner Zeit warst du häufig Einzelkämpfer.
skoków. To także fantastyczny bodziec dla polskich skoków w ogóle na przyszłość.
Jetzt habt ihr eine Mannschaft, viele junge Springer. Was traust du denen zu im Teamwettbewerb?
Ja, ich bin ganz Optimist vor dem Teamspringen.
Jakie są twoje przewidywania przed konkursem drużynowym?
Die anderen Jungs springen auch sehr gut.
Jest kilku utalentowanych skoczków, poza Kamilem jeszcze.
Piotr jetzt springt gut in dieser zweiten Sprung.
No cóż, ta drużyna jest jeszcze dość młoda, więc
Und so, wir schauen. Aber meine Meinung ist, wir haben große Chance im Medaillenteam auch.
zobaczymy, jak to się potoczy, ale wydaje mi się, że naprawdę jest szansa na medal w konkursie drużynowym, powiedział Adam Małysz.
Okay, vielen Dank, Adam, für den Moment und wir geben zurück zu den Kommentatoren.
Oby tak było. Adamowi nigdy nie udało się stanąć na podium mistrzowskiej imprezy w drużynie. No, zawsze brakowało takiej wyrównanej ekipy za jego czasów. Teraz ta drużyna została stworzona. Jest lider, jest mistrz świata. No i są zawodnicy, którzy mogą mu pomóc w osiągnięciu także sukcesu w rywalizacji drużynowej. Maciej Kot, Piotr Żyła, Dawid Kubacki, pozostający tutaj w odwodzie Krzysztof Miętus, a także Stefan Hula. Podopieczni Łukasza Kruczka spisują się tutaj bardzo dobrze, a dzisiejszy konkurs będziemy pewnie Pamiętać długo, bo styl, w jakim Kamil odniósł ten swój sukces, sukces życiowy, jako żywa przypomina konkursy, w których wygrywał przed laty 10 tutaj w Predazzo Adam Małysz. Skoki świetne, skoki najlepsze w pierwszej i drugiej serii i ogromna, ogromna radość polskich kibiców i polskiej ekipy. Teraz jeszcze krótka rozmowa z innym medalistą, Anders Jacobsen, z
Anders Jacobsen, congratulations.
Sebastianem Kiefertem.
You talked about the energy you had on the table.
Anders, gratulacje.
Today you were able to put it into the jump.
Dzisiaj byłeś w stanie spożytkować tę ogromną energię, jaką masz na wyjściu z progu.
Yeah, today everything is working really nice, and of course it could have been better, but still I found the shape back in the middle of a championship, and that's quite hard because you're quite stressed in the middle of a world championship.
Oczywiście mogłoby być trochę lepiej, ale cieszę się, że forma wróciła w środku mistrzostw.
So feeling is really good, and I think also the podium today is it's really nice.
Odczucia naprawdę są fantastyczne.
I think Kamil Stoch is a great guy, and he was for sure the best guy, and also in the trainings. Also Prevc is really strong on the training yesterday, so it's well earned.
Cieszę się bardzo też z sukcesu Kamila, bo to jest bardzo sympatyczny człowiek, fajny zawodnik.
And I'm really satisfied with the third place.
No i dziś na pewno był najlepszy.
When we think about that, this is your comeback season.
A ja jestem zadowolony z miejsca trzeciego.
You took a year off.